Witam Państwa w kolejnym odcinku programu Tajemnice Śląska. Dzisiaj chcemy się zająć zakładami przemysłowymi, które kiedyś istniały na terenie miasta Rybnika, a dziś nie ma już po nich śladu. A przecież to właśnie one przez długi czas decydowały o obliczu miasta. Duża część rybniczan, szczególnie tych starszych, pamięta jeszcze istniejące w centrum zakłady przemysłowe. Mało tego, duża część rybniczan ciągle posługuje się nazwami, które młodszym mieszkańcom miasta niczego nie mówią.
Blisko 200 parędziesiąt lat temu rozpoczynała się przygoda miasta Rybnika z nowoczesnym przemysłem. Dzisiaj każdy z nas kojarzy przemysł w Rybniku przede wszystkim z górnictwem, jak również z hutnictwem. Sprawa jednak jest bardziej skomplikowana, ponieważ w XVIII wieku przemysł rozwijał się nieco inaczej. W zasadzie trudno mówić o przemyśle w tym nowoczesnym znaczeniu. Już wcześniej, w XVII wieku, na obrzeżach miasta, a zatem dosyć daleko od ścisłego centrum miejskiego, funkcjonowały kuźnice, między innymi w stodołach, ale były to zakłady często bardzo małe, często sezonowe, które jednak nie odegrały tak znaczącej roli jak inne zakłady, które znajdowały się bezpośrednio w sąsiedztwie centrum miasta.
Miejsce, w którym w tej chwili się znajdujemy, czyli dzielnica Smolna, do roku 1907 nie była wcale częścią miasta Rybnika. Była osobną wsią, choć związana ściśle z miastem. Ale to właśnie stąd najwięcej osób co rano wyruszało do pracy w zakładach przemysłowych, które zlokalizowane były w ścisłym centrum miasta. Jakie to zakłady? Przede wszystkim browar, o którym w naszym programie już mówiliśmy. Drugi zakład to nieistniejący browar Mandlowskiego, który do I wojny światowej odgrywał co najmniej taką samą rolę jak browar Müllera. I w końcu trzeci zakład to garbarnia. Garbarnia, która zlokalizowana była mniej więcej w tym miejscu, w którym w tej chwili znajduje się parking koło siedziby Straży Miejskiej.
W połowie XVIII wieku obszar bezpośrednio w pobliżu rynku zaczęto zagospodarowywać. Wiązało się to z bardzo poważnymi inwestycjami i planami, między innymi rodziny hrabiów węgierskich, jak również rządu pruskiego, który coraz bardziej interesował się obszarami także przyszłego powiatu rybnickiego. Między innymi wtedy Przyjmuje się datę 1766, powstał zakład rodziny Fabisz. Była to rodzina pochodzenia żydowskiego, której zlecono rozpocząć budowę na terenie tuż przy ścisłym centrum miasta Rybnika, wybudować garbarnię. Oczywiście zakłady tego typu były bardzo potrzebne, tym bardziej, że armia, jakakolwiek ówczesna armia europejska, była uzależniona raz od produkcji rusznikarzy i wytwórców prochu, jak również od tych, którzy wytwarzali mundury i oporządzenie, między innymi właśnie te elementy, do których skóra była bardzo, bardzo potrzebna. I praktycznie ten zakład tuż za nami, na obszarze przylegającym dzisiaj do styku ulic, ulicy Rudzkiej, był pierwszym tego typu zakładem, który powstał w centrum ścisłego Rybnika tuż po zakończeniu wojny siedmioletniej. To był pewien symbol, pewien znak wchodzącej nowoczesności, nowego przemysłu, jeszcze po części manufakturowego, ale jednak już bardzo różnego od tego, który funkcjonował na tym obszarze znacznie wcześniej, bardziej rzemiosła aniżeli przemysłu, który był nastawiony na produkcję wielkotowarową.
Słynny komin garbarni przez długie lata dymił w centrum miasta i był jednym ze znaków rozpoznawczych Rybnika. Dziś po garbarni nie ma już nawet śladu, jednak starsi rybniczanie doskonale pamiętają, gdzie ona się znajdowała.
Oczywiście pierwsza garbarnia była jeszcze niewielkim budynkiem, później kilkoma budynkami, później rozrosła się, powstały maszyny parowe, tutaj zainstalowane odpowiednie urządzenia, zwiększyła się liczba pracowników. Także i właściciele się zmienili, bo potem obiekt ten przyszedł w posiadanie rodziny Hasse, która zresztą pozostawiła po sobie chociażby określenie w nazwie Hasenheidy, czy też Kozich Górek dzisiejszych, terenu, który został przez nich podarowany w końcu XIX wieku na cele społeczności miejskiej. Ale ten obiekt był pierwszym, nie był jedynym, ponieważ bardzo szybko przemysł drobny, w części spożywczy, w części związanej właśnie z garbarniami i farbiarniami, zdobył sobie rację bytu. Pobliska rzeka Nacyna w jakiś sposób była też wplątana w te przemysłowe dzieje, bo po części ona dostarczała wody do produkcji, do obróbki i w zasadzie była także często tym rezerwuarem energii, chociaż sama w sobie nie była rzeką o zbyt dużej ilości przepustowości wody. Niemniej jednak też z pewnością wykorzystywano jej siłę do napędu prymitywnych urządzeń mechanicznych. W każdym bądź razie wzdłuż rzeki Nacyny ustawiła się znaczna część przedsiębiorstw, które od drugiej połowy XVIII wieku powoli zaczęły wyrastać na terenie miasta.
Udało nam się dotrzeć do informacji, że w trójkącie tworzonym przez obecne ulice Hallera, Miejską i Pocztową najprawdopodobniej znajdowało się wiele zakładów. Oczywiście nie naraz. Były one tworzone na jakiś czas, po czym upadały, a na ich miejsce powstawały nowe. Gdyby w tamtych miejscach rozpocząć badania archeologiczne, najprawdopodobniej natrafilibyśmy na ślady co najmniej kilku takich dość pokaźnych zakładów.
I te zakłady wzdłuż rzeki Nacyny rozwijały się niezwykle prężnie. Produkowano przeróżne towary. Często te zakłady istniały pół wieku, może nieco dłużej, po czym ulegały likwidacji.
Na południe od obecnej ulicy Chrobrego miały siedzibę co najmniej trzy obiekty, które były bardzo ważne dla miasta. Pierwszym obiektem była gazownia zlokalizowana przy obecnej ulicy 3 Maja, mniej więcej na wysokości parku przy starym szpitalu Świętego Juliusza. Obok, przy obecnej ulicy Dworcowej i Kościuszki, stał dworzec kolejowy, który pełnił rolę arterii komunikacyjnej, wówczas dla zakładów przemysłowych najważniejszej. No i oczywiście jeden z najważniejszych punktów miasta, szczególnie dla tych, którzy lubili rozrywkę. W miejscu obecnego domu handlowego Hermes, obok targu końskiego, stał browar. Browar Mandlowskiego, o którym wspominaliśmy już we wcześniejszym programie. Północna i wschodnia część Rybnika obfitowała z kolei w kuźnie. Obecna nazwa jednej z dzielnic, Rybnicka Kuźnia, jest echem tego, co w przeszłości się tam znajdowało. I ta tradycja, tradycja kuźnicza, jest ciągle żywa. Podobną etymologię ma nazwa dzielnicy Ligocka Kuźnia, położona bezpośrednio przy drodze do Żor. Nieco dalej leży dzielnica Gotartowice, która również wsławiła się tradycjami kuźniczymi. Późniejsza Huta Silesia powstała na bazie zakładów przemysłowych zlokalizowanych w tych dwóch ówczesnych podrybnickich wsiach.
Druga połowa XIX wieku to jest chyba okres szczególny, kiedy następuje swoisty boom pod względem drobnego i średniego przemysłu. Ten wielki przemysł hutniczo-stalowy i górniczy bardziej będzie odgrywał rolę na obrzeżach miasta. Paruszowiec, Chwałowice, również bliżej centrum miasta rejon ulicy Kościuszki, gdzie powstała późniejsza znana fabryka maszyn, ale powstały zakłady produkujące lemoniadę, właściwie na zapleczu rynku od strony Placu Wolności. Poniżej pierzei rynkowej, czyli patrząc od tej zabudowy tutaj dawnego zakładu Hasego, pojawiła się garbarnia Pragera, dalej kolejne zakłady wzdłuż rzeki Nacyny, między innymi tartak, a także bardzo nowoczesny na początku XX wieku zakład przy ulicy Młyńskiej, w zasadzie umiejscowiony między ulicą Młyńską a ulicą Miejską, właściwie wtedy jeszcze Bahnhofstrasse, była to stolarnia Martiniego, która później w okresie międzywojennym stała się stolarnią rodziny Malinowskich.
To oczywiście nie koniec zakładów, które miały siedzibę w centrum miasta. Przy obecnej ulicy Młyńskiej, w miejscu, w którym w tej chwili znajduje się budynek Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego, znajdował się młyn. Młyn ten spłonął pod koniec lat 70. XX wieku. Dziś niewiele osób pamięta dokładną lokalizację tego młyna, a nie jest to wszakże jedyny zapomniany obiekt. Dotarliśmy do dokumentów, z których wynika, że obecna ulica Hallera przed I wojną światową nosiła nazwę Rzeźnicza. Dlaczego? Powód był bardzo prosty. W miejscu, gdzie obecnie znajduje się siedziba Straży Miejskiej, była miejska rzeźnia.
Kresem tej pięknej, ciekawej, ale po części zapomnianej historii drobnego, średniego przemysłu prywatnego były wydarzenia 1945 roku i te kolejne po nich. Bardzo wiele przedsiębiorstw drobnych i średnich upadło. Wiele zostało skonfiskowanych z racji potraktowania ich jako mienie poniemieckie. Między innymi rodzina Sobczyków, która w Rybniku produkowała słodycze, mając swój jeden zakład tutaj, drugi zakład w Raciborzu, a produkcja, trzeba tutaj dodać, Sobczyków słodyczy sięga na tym obszarze historią końca XVIII wieku, a zatem są to dzieje bardzo, bardzo już odległe. Poza tym padły wszystkie inne zakłady. Browar Millera został upaństwowiony, stał się browarem państwowym. Bardzo wiele innych drobnych zakładów przestało istnieć. Wiele z zabudów zostało przekształconych na magazyny, na inne obiekty, które służyły przede wszystkim aprowizacji mieszkańców miasta Rybnika i rozrastające się jak przysłowiowe grzyby po deszczu osady, które powstawały na obrzeżach miasta. Mam tu na myśli osady będące w zasadzie, tak na dobrą sprawę, wielkimi sypialniami. Te z lat 50., wczesnych lat 60., jak i te znacznie późniejsze.
Przez wiele lat nie wolno było mówić ani o zmianach, ani o zniszczeniach, które w 1945 roku nastąpiły i w Rybniku, i na całym Górnym Śląsku.
Historiografia Polski Ludowej w mityczny, legendarny wręcz sposób opiewała, bo opisywanie nie jest tu najwłaściwszym w kontekście omawianej kwestii słowem, opiewała bohaterski manewr Armii Czerwonej, który ocalił od zniszczenia zarówno Kraków, jak i Górny Śląsk. W rzeczywistości nie względy humanitarne przemawiały za takim rozwiązaniem. Jest wielce prawdopodobne, że przytaczane w pamiętnikach marszałka Koniewa słowa Stalina, który wskazując na mapę Górnego Śląska stwierdził krótko: złoto, nakazując, aby obszar ten wpadł w ręce armii sowieckiej w miarę nieuszkodzony.
Ale z tym wiąże się kolejny etap, bardzo słabo już znany etap istnienia drobnych zakładów przedsiębiorstw przemysłowych epoki PRL-u. Bardzo wielu mieszkańców Rybnika pracowało w tych prodrynach czy innych spółdzielniach produkujących musztardę, czy inne drobne towary, kosmetyki, także i w innych miejscowościach można by było liczyć jeszcze i zabawki, i inne przedmioty, które były często bardzo potrzebnym towarem na rynku, kiedy tych towarów rzeczywiście w latach 60., 70. nie zawsze było pod dostatkiem. W tych przedsiębiorstwach, tych zakładach funkcjonowała spora część mieszkańców miasta Rybnika i powiatu rybnickiego. Stąd też takie zakłady jak rzeźnia miejska. Dzisiaj mało kto wie, że jeszcze taka istniała, ale dzisiaj nie ma już praktycznie śladu po rzeźni międzywojennej, rozbudowanej także w okresie powojennym. W każdym bądź razie to są przykłady takich przedsiębiorstw, które powstawały w zupełnie innej, realnej rzeczywistości epoki PRL-u, która też mimo wszystko pozostawiła wielkie piętno, często piętno symboliczne, często nostalgię za tymi miejscami pracy, które były często drugim domem dla bardzo wielu mieszkańców. Jedynym takim na pewno symbolem pozostanie rybnicki browar, browar Millera, stanowiący dzisiaj w swej najstarszej części element kompleksu Fokusa. I myślę, że jest on takim ciekawym przykładem próby wkomponowania tego, co jest w tej przemysłowej historii miasta Rybnika niezwykle cenne.
Dziś o dawnych rybnickich zakładach przemysłowych przypomina już niewiele symboli. Ale warto pamiętać o tym, co przez długie lata decydowało o wizerunku miasta Rybnika.